Cześć, witajcie ponownie na kanale. Dzisiaj będzie taki krótszy, luźniejszy odcinek, w którym pokażę Wam kilka ćwiczeń, które możecie zastosować w rozgrzewce, aby rozgrzać Waszą obręcz barkową przed treningiem góry ciała. Pierwsze ćwiczenie bend pull apart wrzucam na sam początek, ponieważ jest tu dość łatwo wyczuć pracę łopatek, a o to nam chodzi. Wyobraźcie sobie, że macie za zadanie docisnąć łopatkami kartkę papieru znajdującą się pomiędzy nimi. Pamiętajcie o tym, aby zachować wyprostowane łokcie, nie zginać ich, jak również nie wykonywać przeprostu w dolnym odcinku kręgosłupa. Drugie ćwiczenie będzie to wiosłowanie za pomocą powerbanda, które przygotowuje Waszą obręcz barkową do ruchów przyciągania w płaszczyźnie horyzontalnej. Możecie to wykonać w opcji oburącz, to co właśnie widzicie teraz na ekranie. Pamiętajcie o tym, aby każdy ruch zainicjować przez ściągnięcie barków, a dopiero później ciągnięcie łokciami wzdłuż ciała. Kolejną wersją tego ćwiczenia jest wykonanie wiosłowania jednorącz na przemian stronnie. To, co jest bardzo istotne w tej wersji, to utrzymanie prawidłowej pozycji tułowia. Myślcie o tym, że Wasz pępek i Wasz mostek musi patrzeć cały czas w stronę podłogi i nie możecie dać się zrotować za ręką wykonującą ruch. Kolejne ćwiczenie przygotuje Was do wszelkich ruchów wyciskania wertykalnego ponad głowę. Będzie to Power Band Overhead Press. Im szerzej ustawicie Wasze stopy, tym bardziej napięta będzie guma. Im staniecie węziej, tym dacie jej więcej luzu i wtedy będzie Wam łatwiej wyciskać. Natomiast jeżeli jesteście bardzo wysocy bądź macie bardzo ciężką gumę i generalnie pozycja stojąca jest dość trudna dla Was, abyście wykonali to ćwiczenie prawidłowo, możecie wykonać to ćwiczenie w pozycji klęku obu nóż, wówczas dacie gumie jeszcze więcej luzu i będzie Wam dużo łatwiej wycisnąć ją ponad głowę. Bardzo również polecam spróbować tego ćwiczenia w wersji jednorącz, ponieważ bardzo mocno angażuje stabilizatory głębokie stawu ramiennego. Kolejne ćwiczenie będą to pompki na samych łopatkach, tak zwane scap push-ups albo push-ups plus. Dodatkowo dorzucimy sobie tutaj opór powerbanda. To, co jest istotne w tym ćwiczeniu, to zachowanie cały czas takiego samego ustawienia odcinka lędźwiowego, jak również nie uginanie łokci, tylko praca samą łopatką. Dzięki temu ćwiczeniu zaangażujecie mięsień zębaty przedni, którego zadaniem jest doklejanie Waszej łopatki do tylnej ściany klatki piersiowej. Kolejne ćwiczenie podzielimy sobie na dwie części. Zaczniemy od aktywacji samej łopatki, na razie jeszcze bez ruchu w stawie ramiennym. Zaczynamy od ramienia zrotowanego do wewnątrz, czyli kciukiem do dołu. Następnie wykonujemy rotację zewnętrzną, czyli rotujemy kciuk w kierunku sufitu i ściągamy łopatkę, tak jakbyśmy chcieli wsunąć ją do tylnej kieszeni spodni. Dopiero później, kiedy już dobrze wyczujemy ten ruch, dodajemy sobie ściągnięcie łokcia wzdłuż tułowia. W zależności od tego, jak wysoko zawiesicie gumę, jak mocno pochylicie Wasz tułów, ćwiczenie może mieć charakter bardziej wertykalny.
bądź bardziej horyzontalny. Tak więc dobierzcie sobie wersję dla siebie. Jeśli macie dwie gumy, możecie wykonać to ćwiczenie również w wersji oburącz bądź jednorącz na przemian stronnie. I ostatnie ćwiczenie będą to dyslokacje z powerbandem na bardzo lekko napiętej gumie. To ćwiczenie jest dość trudne, ponieważ wymaga naprawdę dobrej mobilności w stawie ramiennym, jak również stabilizacji pozostałych segmentów ciała, tak więc jeżeli nie jesteście w stanie wykonać go prawidłowo w całym zakresie, po prostu postarajcie się z treningu na trening odrobinę zwiększać ten zakres, łapiąc na początku maksymalnie szeroko. Wykonajcie w takim zakresie, w którym jesteście w stanie utrzymać neutralną pozycję kręgosłupa, jak również nie czuć żadnego dyskomfortu w barkach. Ok, na dzisiaj to tyle. Taki krótszy, luźniejszy materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobało i skorzystacie z tych ćwiczeń. Jeżeli uznajesz ten materiał za pomocny, to właśnie teraz na ekranie masz instrukcję, co możesz zrobić. Sub, komentarz, łapa w górę i widzimy się w kolejnym materiale.